Bez majtek.
<laughs> Czyli z gołym tyłkiem. Uuu, taki golas.
<laughs> Tyłcio!
Można powiedzieć, że w naszym domu co noc była pełnia księżyca. Już pędzę. Nie zgłosiłem się jeszcze w hotelu.
Nie zostaniesz tu?
Nie musisz iść do hotelu.
Są tu hot dogi, co tylko zechcesz, to...
Alex mi wspomniał, że goście na noc na statku nie są mile widziani.
Spróbujmy poprosić kapitana, zgodzi się.
Tak, Max, chodźmy zapytać twojego tatę.
Oczywiście, chyba się zgodzi.
Byłoby świetnie.
Tak, jak wszyscy poprosimy.
Na pewno wolisz zostać na statku?
Nie idziesz z nami?
Idę, idę, zaraz.
A, pan Hanlon. Dobrze.
Boże, spraw, żeby on zapomniał. Zmienię się, obiecuję. Nie będę już kłamał i knuł podstępów. Niech tylko Ed Góra zapomni o mnie. Nie ma go. Dzięki. Przeżyję ten rok.
Dureń.
Widziałeś górę?
Nie, nie widziałem.
Hej, Hanlon, masz jakieś jedzenie na twarzy? I tu, i tu. <laughs>
O, świetnie! Dzięki! O. Polecenie. Pracuj nad ripostami. Hej tam! Hej tam! <laughs> Mam niezłe poczucie humoru, ale dość tej zabawy, dobrze? Czas mnie wypuścić! Góra! Góra! Hej! Jest tam kto?
Sean? Co jest?
Nic, nic takiego. Co by miało być, he? W porządku, spokojnie. Już? To pewnie kofeina tak na mnie działa.
Sean, to nie kawa. Zupa.
Prawda.
Spróbuj dogadać się z górą.
Może masz rację, ale czy on zechce zrozumieć, że przemoc nie zawsze popłaca, że mogę mu dać forsę?
Sean, teraz zaryzykuj. Idź.
Jest zajęty.
Idź.
Hej, hej. Hej, Ed! Ed!
Lubisz ryzykować życie?
<laughs> Słuchaj, przyznasz, że z nas obu są rozsądni i inteligentni faceci, czy tak?
Rety, Sean postawił się górze.
To szaleństwo! O, już mam boleści.
Przejdź do rzeczy, nie jesteś moją jedyną ofiarą na dzisiaj.
Trzeba mu pomóc.
Za chwilę dostanę torsji.
Dobra, słuchaj. Każdy ma swoją cenę. Oto, co chce zrobić.
Zadek ci skopię.
Co?
Ta!
Nie, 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 niczego takiego nie powiedziałem. Cicho, durniu!
Dosyć. Zobaczymy, co masz w brzuchu.
Zupę, po prostu zupę!
Kapitan Balar.
Nie należałoby się zająć lekcjami?
W tej chwili
Dobrze.
Ten.
po szkole, jutro, załatwimy to raz na zawsze.
O. Przygotuj się. Pogrzeb jutro.
Twój brat będzie tu tylko parę dni, powinieneś się nim zająć.
On ma tutaj dość fanów, nie potrzebuje mnie.
Co z tobą? Lyle stara się być miły dla ciebie i twoich przyjaciół, a ty kaprysisz jak dzieciak.
Ashley, czy musimy mówić o Lailu? Co?
O, przepraszam. Jeśli chcecie, to ja się przecież mogę gdzieś ulotnić.
Byłoby świetnie.
Alex żartuje.
Załatwiłem nasze jutrzejsze wyjście.
Wyjście? Jakie?
Dostałeś je?
Mhm.
Co?
Bilety dla was na jutrzejszy mecz.
Strasznie się cieszę, dziękuję.
A, niestety, Lyle, Ashley i ja robimy jutro zdjęcia do referatu o Wenezueli. Tak. <laughs> Nie każdy jest tu tylko dla zabawy.
Ależ będziemy tu przez tydzień, zrobimy jeszcze te zdjęcia.
<laughs> Cóż, chcesz spędzić z nim czas, to powiedz i już.
Co to ma znaczyć?
Że nie ma miejsca na statku dla nas dwóch.
Gdzieś ty nocował?
Co ci do tego?
Słuchaj, Tyłciu, martwiłem się. O co ci chodzi?
Może przeprosisz?
Za co? Nic ci nie zrobiłem.
Tak, nic? A to, że mi ukradłeś dziewczynę zeszłego lata?
A więc chodzi ci o tę jakąś Katie, czy...
Lyle miała na imię Karen, wiesz? Mógłbyś pamiętać imię dziewczyny skradzionej bratu.
Wiesz, Tyłciu, że...
Nie chcę słuchać twoich głupich wymówek.
Panie Góra, może to są świeżo pieczone ciasteczka? <laughs>
Jesteś dziewczyną Hanlona?
No, właśnie zerwaliśmy, ale się przyjaźnimy.
Więc czemu jesteś dla mnie miła?
Postępujesz brutalnie, lecz sądzę, że w głębi duszy jesteś dobry.
Tak, jestem dobry, tylko nikt mnie nie rozumie.
Mhm.
Nigdy nie otworzyłem się dotąd aż tak.
Bijesz ludzi, żeby udowodnić, że jesteś twardzielem, ale przecież wiesz, że nim jesteś, więc nieważne, co myślą inni.
Tak, nie myślałem dotąd w ten sposób.
To może z Seanem nie będziesz walczył,
A? Nie? Czemu?
bo nie musisz udowadniać, że jesteś mężczyzną.
Jasne, ale mogę go bić dla zabawy. Hej, dzięki za ciastka. Wolałbym z polewą czekoladową.
Prosiłaś Eda Górę o co? O łaskę dla mnie? Dlaczego tak mnie upokorzyłaś, a? Splamiłaś mój męski honor. Udało się?
Nie.
Ach. Zostało tylko jedno wyjście. Znajdę Eda Górę, podejdę, spojrzę mu w oczy i zacznę płakać, błagać, żeby mnie nie skrzywdził.
Tak, zdobędziesz się na to.
Sean, w imieniu kółka wideowców, klubu szachistów i Federacji Science Fiction dziękuję, że się za nami wstawiłeś.
Aha.
Podziwiamy cię. Odwagi.
Tak.
Znowu mnie chwyta.
Sean, proszę, idź do Eda. Za chwilę może być za późno. Sean.
Słyszałaś, co mówili? Liczą na mnie. Jeśli ja nie wystąpię w obronie słabszych i uciskanych, to kto, he? Nie. Nie zawiodę moich ziomków.
Ziomków?
Alex, jesteś tam?
Ashley, ja nie chcę rozmawiać o Lailu, jasne?
Radzę ci, zapomnij o tej sprzeczce i idź na mecz brata.
Niewiele wiesz o Lailu.
Wiem jedno. To szczęście mieć brata. Bardzo żałuję, że nie mam siostry, z którą bym miała wspólne sekrety, prawdziwe dziewczęce tajemnice.
Nie widzisz, że jest fałszywy? No to cóż, trudno. Wolałbym zostać teraz sam.
Jak chcesz.
Caracas, Wenezuela.
Hej, hej! Lyle tu jest. Chodźcie.
Cześć, hej, cześć, Lyle!
A, cześć! Udało wam się przyjść, świetnie. A gdzie Alex?
Załatwia coś. Nie przyjdzie.
Ale duchem jest tu z tobą.
Ach, tak. Cieszę się, że przyszliście. Na mnie już czas.
Życzę ci szczęścia, nie daj się.
Tak.
Dzięki.
Powodzenia.
Do zobaczenia.
Wygraj.
Doprosił się.
Chyba stąd pójdę.
No patrzcie.
Weź głęboki oddech.
Ja dawaj, ja.
Nie ma co pukać, zaraz zostanie. Ostatnie życzenie, Hanlon?
Jedno. Rozejm?
Żadnych takich. Dołożę ci wreszcie za wszystkie czasy.
Hej, dobra, chcę mieć to już za sobą.
Odbierz, odbierz, odbierz.
Halo?
Alex, proszę cię, żebyś natychmiast przyjechał na stadion.
Ashley, przecież wiesz...
Alex. Lyle został zraniony.
Co?
Pośpiesz się.
Ale najpierw musisz uderzyć mnie!
Nie biję dziewczyn.
To dyskryminacja!
Tak!
Racja. Uderzę cię, ale tylko raz.
Mnie też dołóż. Co się wahasz? Masz z tym jakiś problem, twardzielu? Co?
Nie.
Tylko pytałem.
To wzruszające. Muszę jednak komuś dołożyć, nim się rozpłaczę.
No.
Naprzód!
Dalej! Dołóż, co jest?
Co to? To nie fair. Jest was raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu. Ja jeden. On, drugi, trzeci. A jest jeszcze on. Sean.
Tak?
Mogę do ciebie mówić, Sean, no bo jak już...
Góra podwodna!
Jeśli kogoś z nas zaczepisz, to wszyscy się z tobą policzymy. Racja?
Racja, tak!
Ha, ha, wszyscy! Do góry, Seana!
Niech żyje Sean!
Ojej, Rety, muszę poszukać silniejszych sojuszników. <laughs> Ojej.
Ashley, trener mnie woła.
Hej, Tyłciu. Jednak jesteś.
Nic ci nie jest.
Jest. Zraniło go, że nie przyszedłeś na mecz. A teraz pogadajcie sobie.
No, idę.
Jak myślałeś, że coś mi się stało, to przyszedłeś.
Ale nic ci nie jest.
Nie, ale mogę trzasnąć głową o szafkę, żebyś nie miał wrażenia, że przyszedłeś całkiem na darmo. <laughs> No widzisz?
Jest jak jest.
Tak. To, co powiem, może coś zmieni. Przykro mi za tę sprawę z Karen. Naprawdę. Postąpiłem podle, wybacz mi.
Nie chodzi o ciebie i Karen. Chodzi o nas.
Tyłcio, ja...
Tylko nie Tyłcio, mam na imię Alex. Usiądź na chwilę. Proszę. Słuchaj, przez całe życie ja naśladowałem cię, nosiłem po tobie rzeczy, czekając na dzień, kiedy będziemy sobie równi. Gdy ukradłeś mi Karen, zrozumiałem, że tak nigdy nie będzie.
Nie wiedziałem, że tak to odbierałeś. Wybacz mi. Nie zmienię przeszłości. Dorosłeś, nie ma co. Daj mi jednak szansę, żebym stał się dobrym bratem. Zgoda?
Tak.
Chodźmy. Mogę do ciebie mówić Tyłcio?
O nie, tylko nie to.
Ha!
Hej, zobaczcie! To są nasze zdjęcia z wczorajszego meczu.
Pokaż, Ashley, pokaż.
O, Alex, ty i Lyle wyglądacie tak słodko.
A.
Co oznaczają te rogi?
O, to stara rodzinna tradycja. Nasza mama zawsze się o to złościła, kiedy robiła nam zdjęcia w czasie Bożego Narodzenia.
A jak to jest mieć brata, który uchodzi za prawdziwy ideał? Ha?
O, to całkiem fajnie.
A. Fajnie, <laughs> chyba tak.
Nie wiem jak wam, ale mnie chce się pić. Tak. Jak długo jeszcze będę czekał? Grzebałeś się.
Zabrakło czereśni.
A, czereśni, to nic. Skoro tu jesteś, soki dla moich ziomków.
Dzięki.
Ja poproszę miętowy!
Dla mnie z marakui.
O, dla mnie ananasowy.